Cześć, z tej strony Edek. Witam Was na kanale firmy Aplauz. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się bliżej zagadnieniu, które jest fundamentem branży, w której działa nasza firma. A mianowicie postaramy się odpowiedzieć na podstawowe pytanie, czym jest dźwięk? Dźwięki otaczają nas wszędzie. Ale czym właściwie jest dźwięk? O tym właśnie porozmawiamy dzisiaj. Zagłębienie się w to fundamentalne pytanie jest niezbędne, jeśli chcemy dobrze zrozumieć, z czym pracujemy. Kiedy zrozumiemy, jak działa dźwięk i dlaczego zachowuje się tak, a nie inaczej, praca nad wywołaniem emocji za jego pomocą stanie się szybsza, bardziej intuicyjna i przyjemniejsza. Zacznijmy więc od fizyki dźwięku. W swojej istocie dźwięk to drganie cząsteczek w ośrodku takim jak powietrze, woda czy materia stała. Drgania te rozchodzą się jako fale i kiedy docierają do naszych uszu, są interpretowane przez mózg jako dźwięk. Fala dźwiękowa może docierać do naszych uszu na różne sposoby i z różną prędkością, co wpływa na to, co słyszymy. Wydaje się to dość proste do zrozumienia, dopóki nie uświadomimy sobie, że dźwięk nie jest jedynym zjawiskiem falowym. Odczuwamy skutki trzęsień ziemi za pośrednictwem fal sejsmicznych. Światło dociera do nas również poprzez propagację fal, podobnie jak naziemne sygnały radiowe i sieci komórkowe. Samo słowo fala jest tym, czego używamy przede wszystkim do opisania ruchu morza. Wszystko to rodzi jeszcze szersze pytanie, czym jest fala? Fizyka często ma obsesję na punkcie fal i cząstek i ma niezmiernie skomplikowane definicje, koncepcje i teorie odnośnie fal i cząstek. Ale to, o czym dziś rozmawiamy, jest dużym uproszczeniem tematu. A więc fale możemy zdefiniować jako oscylację lub zaburzenie, które przynosi energię z jednego miejsca do drugiego. Fale poruszają się w bardzo specyficzny sposób. Na przykład nakładające się fale mogą się łączyć, tworząc nową, silniejszą falę. Nazywa się to konstruktywną interferencją. Z drugiej strony dwie fale mogą się skutecznie znosić, co nazywa się destruktywną interferencją. Mówiąc ogólnie, fale mają naturę mechaniczną lub elektromagnetyczną. Fala elektromagnetyczna nie wymaga ośrodka do propagacji. Fala elektromagnetyczna może przemieszczać się w próżni kosmicznej i być obserwowana gołym okiem. Światło gwiazd jest dobrym tego przykładem, ponieważ pokonuje lata świetlne w próżni i dociera do naszych oczu, niezależnie od atmosfery. Fale radiowe działają podobnie, jeśli chodzi o propagację bez ośrodka. Z drugiej strony fala mechaniczna wymaga ośrodka, aby dać się odczuć lub usłyszeć. Odczucie fali sejsmicznej podczas trzęsienia ziemi jest niemożliwe bez ośrodka w postaci stałego gruntu. Dźwięk działa w podobny sposób. Uderzacie w werbel pałeczką, a werbel wibruje. Wibrując, bęben popycha i przyciąga wszystkie otaczające cząsteczki powietrza, tworząc fale zmian ciśnienia. Te fluktuacje sprzężają i rozprężają powietrze, rozchodzą się na zewnątrz jak fale na stawie. W efekcie otrzymujemy falę akustyczną. A więc fale akustyczne to fale mechaniczne, które wymagają ośrodka. Coś musi nadać bieg takiej fali, coś musi ją najpierw wykreować. Kiedy obiekt wibruje, czy to szarpnięte struny gitary, saksofon czy membrana głośnika, przekazuje energię otaczającym cząsteczkom, wprawiając je w ruch. Energia ta przemieszcza się falami od źródła, popychając i ciągnąc cząsteczki powietrza dookoła. Cząsteczki te doświadczają obszarów zagęszczenia, gdzie są bliżej siebie, i rozrzedzenia, gdzie są rozproszone. Te zmiany ciśnienia rozchodzą się falowo od źródła, przenosząc energię dźwięku przez powietrze do naszych uszu. Te zagęszczenie i rozrzedzenie w programie DAW są reprezentowane przez wyświetlane przebiegi falowe. Odległości pomiędzy pikami zagęszczenia i rozrzedzenia nazywamy długością fali. Całkowity czas trwania fali dźwiękowej nazywamy cyklem fali. Te dwa pojęcia są w pewnym stopniu powiązane. Długość fali zależy od jej częstotliwości, co prowadzi nas do kolejnej kwestii – częstotliwości i amplitudy w odniesieniu do fal dźwiękowych. W terminologii naukowej częstotliwość odnosi się do liczby pełnych cykli falowych, które przechodzą przez dany punkt w przestrzeni w danej jednostce czasu. Cykle na sekundę, częściej nazywane hercami, to najczęściej używana przez nas jednostka miary. I tak na przykład 1 Hz to jeden cykl falowy na sekundę. W czysto artystycznym i muzycznym ujęciu częstotliwość zazwyczaj oznacza wysokość dźwięku. W rzeczywistości im szybciej drga fala dźwiękowa, tym wyższa jest jej częstotliwość, a co za tym idzie, tym wyższy dźwięk słyszymy. Na przykład bas może drgać częstotliwością około 60 Hz, podczas gdy wysoki gwizd może osiągać nawet 8000 Hz lub więcej. Nasze uszy są niezwykle wrażliwe na te zmiany, dlatego z łatwością odróżniamy głęboki dźwięk stopy od jasnego talerza perkusyjnego. W produkcji audio kształtuje się częstotliwości za pomocą narzędzi takich jak korektory i saturatory. Każdy dźwięk składa się ze złożonych przebiegów falowych, które niosą ze sobą cały zakres częstotliwości. Niektóre z nich są niezbędne do miksu, a niektóre nie. Używa się więc korektorów, aby kształtować te częstotliwości. Dzięki zrozumieniu, w jaki sposób różne częstotliwości korelują z wysokością dźwięku, możecie szybko kontrolować, które elementy miksu się wyróżniają, które chcecie zostawić, a które trzeba wyciąć. Więcej o konkretnych częstotliwościach porozmawiamy w następnym odcinku. Przejdźmy teraz do amplitudy. Amplituda to miara intensywności fali dźwiękowej. Jest ona bezpośrednio związana ze słowem głośność, a wszystkie terminy, których używamy, aby inaczej opisać głośność, czyli wzmocnienie czy poziom, odnoszą się do amplitudy fali dźwiękowej. Zasadniczo amplituda reprezentuje wysokość fali, a dokładniej stopień, w jakim cząsteczki powietrza są ściskane i rozciągane podczas rozchodzenia się dźwięku. Większa amplituda oznacza, że fale niosą więcej energii, co skutkuje głośniejszym dźwiękiem. Natomiast mniejsza amplituda generuje cichsze dźwięki, ponieważ przenoszona jest mniejsza energia. Wyobraźmy sobie amplitudę jako wysokość fali na morzu. Im wyższa fala, tym silniejszy się wydaje i tym głośniejszy dźwięk wydaje się naszym uszom. W produkcji audio zarządzanie amplitudą to połowa sukcesu. Zbyt duża amplituda może powodować niepożądane zniekształcenia lub przesterowanie w kluczowych miejscach, gdzie dźwięk przekracza ograniczenia urządzenia przetwarzającego lub systemu odtwarzania. Zbyt mała amplituda może spowodować utratę ważnych szczegółów lub ich całkowite zniknięcie w porównaniu z szumem własnym procesora sprzętowego. W takim miejscu do gry wchodzą narzędzia takie jak fadery, potencjometry regulacyjne, kompresory i limitery. Pozwalają one inżynierom kontrolować amplitudę, zapewniając, że wszystkie elementy w utworze mieszczą się komfortowo w pożądanym zakresie głośności. Oczywiście nałożenie odpowiedniej amplitudy na już istniejącą falę dźwiękową może zmienić jej oblicze. Właśnie dlatego wielu inżynierów dźwięku lubi korzystać z kompresorów. Skoro omówiliśmy już podstawy działania mechanicznych fal dźwiękowych, przyjrzymy się bliżej ich wpływowi na producentów lub realizatorów dźwięku. Na przykład niskie częstotliwości są często postrzegane jako bardziej wszechkierunkowe niż dźwięki o wyższych częstotliwościach. Energia dźwięku oddziałuje z otoczeniem w sposób, który może poprawić lub pogorszyć jakość nagrania. W warunkach studyjnych energia dźwięku odbija się od ścian, sufitów, podłóg, tworząc odbicia, które mogą zamulać ogólny dźwięk. Aby przeciwdziałać temu zjawisku, producenci muzyczni stosują rozwiązania akustyczne, takie jak panele akustyczne lub pułapki basowe, aby kontrolować przypływ energii dźwięku w pomieszczeniu. Kontrolując te odbicia, rozwiązania akustyczne zapewniają, że to, co słyszymy w pomieszczeniu, jest dokładniejszym odzwierciedleniem nagrania, co zwiększa wiarygodność decyzji dotyczących miksu i pomaga uzyskać czysty, skupiony dźwięk. Podczas pracy z wieloma mikrofonami lub nagrywania stereo, zrozumienie zjawiska destruktywnej interferencji jest kluczowe dla uzyskania zrównoważonego miksu. Destruktywna interferencja dźwięku oznacza, że fale dźwiękowe wzajemnie się znoszą. Jeśli dwie fale są w przeciwfazie, mogą się wzajemnie znosić, co skutkuje cienkim lub głuchym dźwiękiem. W nagraniach stereo problemy z fazą mogą wpływać na rozmieszczenie instrumentów i wokali w polu stereo, wpływając na ogólną głębię i klarowność miksu. Dzięki starannemu dopasowaniu źródeł dźwięku i użyciu narzędzi takich jak wtyczki do wyrównania fazy, realizatorzy mogą uniknąć noszenia się fazy i stworzyć szeroki, imersyjny obraz stereo. W efekcie poprawia to wrażenia słuchacza, niezależnie od tego, czy korzysta ze słuchawek czy głośników. Podsumowując, dźwięk jest mechaniczną falą powstającą w wyniku drgań obiektów, które przekazują energię cząsteczkom ośrodka, tworząc zmiany ciśnienia docierające do naszych uszu. Jego właściwości wynikają z dwóch kluczowych parametrów: częstotliwości, która decyduje o wysokości dźwięku, oraz amplitudy, odpowiadającej za jego głośność. Zrozumienie tych zasad jest niezbędne w produkcji audio, gdzie narzędzia takie jak korektory, kompresory czy limitery pozwalają kontrolować zakres częstotliwości i dynamikę sygnału. Fale dźwiękowe oddziałują też z otoczeniem, dlatego akustyka pomieszczenia i ustawienie mikrofonów mają kluczowy wpływ na jakość nagrania. Interferencja fal, zarówno konstruktywna, jak i destruktywna, może wzmacniać lub osłabiać dźwięk, co w praktyce objawia się m.in. problemami fazowymi w nagraniach wielomikrofonowych. Wiedza o tych zjawiskach pozwala tworzyć czystsze, bardziej kontrolowane i lepsze produkcje audio. I na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Dziękuję za Waszą uwagę. Jeśli materiał Wam się spodobał, to będę wdzięczny za lajka i suba. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!